Dzisiaj zobaczycie z nami zamkniętą, nieczynną już od jakiegoś czasu masarnię. Nie pozostaje mi nic innego, jak tylko zaprosić na seans. No to jesteśmy w zamkniętej masarni nieczynnej. Widać już trochę zniszczeń. Widoczek fajny. Fua. Ale momentami to tak zawala, że masakra. Tutaj mamy wyjście. <laughs> Akurat ci wlazłem. Oleczta robi zdjęcia. A ja kręcę filmik. Widziałaś ten pilot? Sterowniczek. Tylko za bardzo. Aha, to było do tego.
Pewnie tutaj
Cały ten proces technologiczny przetwarzania tej tuszy.
te półtusze jechały pewnie na tych szynach.
Ej, tu taka fajna, miła maszynka, gdzie to się <clears throat> wrzucało. Zdaje się do środeczka w to miejsce. No, momentami to wam powiem, że strasznie capi, nie? No dobra, ta maszynka chyba służyła do tego, żeby to mięsko tutaj nieco przemielić. A idziemy dalej. Zobaczymy, co my tam dalej mamy. Jeszcze są dwa budynki. Jakieś nosze gospodarcze. Zobaczymy. A tu mamy wagę. W tym miejscu pachnie naprawdę mało ciekawie akurat. Tylko nie wiadomo, czy to przez to, że <clears throat> są jakieś pozostałości jeszcze po obróbce tego mięsa, czy bardziej przez już zbutwiałe drewno, które jest tutaj niedaleko. Kamasze. Skrzynki mamy jeszcze też na gotowe już przerobione mięsko. Patrzymy dalej.
A w tym pomieszczeniu nie ma za wiele. Tutaj była jakaś przestrzeń biurowa bardziej. No ale już tu wilgoć i wszystko przyczyniło się do tego, że to miejsce wygląda jak wygląda. A jeszcze mamy górę. Zobaczymy, co tam będzie. Idziemy dalej. Sanitariaty, bez nich by się nie obeszło. Frytreczka. Ale wszędzie już tutaj kapie z dachu. Jakiś dziwny sprzęt. No to już byliśmy. A zwiedzamy sobie dzisiaj to miejsce razem z naszymi znajomymi z kanału Banan Explore. Polecamy ich filmy. No i idziemy dalej. Byliście na górze? Coś ciekawego? A jak sanitariaty, to trzeba iść. <laughs> No zobaczmy. Pięterko. <laughs> No tutaj nic ciekawego faktycznie się nie znajduje. Łazienki. No i kibelek. Zobaczymy, co będzie jeszcze w innych budynkach. No i tu był takie fajne pomieszczenie, gdzie się bydło wpuszczało albo wypuszczało. Rampa najazdowa, żeby mogły sobie wyjść spokojnie na ciężarówkę. Może tak nie do końca spokojnie. I przyczepka. Kiedyś na takie przyczepki się właśnie trzodę lokowało. No i się wiozło do przetworzenia, do takich miejsc jak to.
Teren nawet spory. Aha, tam są jakiś garaż, dobra. To później, teraz sobie pójdziemy tu. A środek mamy zwiedzony. Akurat. Idziemy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało z tej strony. Aha, no tutaj mamy jakieś garaże po prostu. Magazynki. A jak to w takich miejscach? Nihil novi. Obejdziemy sobie jeszcze to z tej strony. A to pewnie jakiś kosz na odpadki, które zostawały po procesie produkcyjnym. O miejscu za wiele nie wiem, więc nie mam się tutaj co mądrować na ten temat. O historii tego miejsca, znaczy się, oprócz tego, że była to ubojnia, to niewiele więcej wiem. Ale jak widzicie, też jest miejsce dosyć ciekawe. No, tutaj to się, panie, raczej nie dostaniemy, będzie ciężko, gdyż tam już rośnie drzewo. Ale spróbujemy. Skutecznie, upierdliwie rośnie strasznie. Skutecznie to miejsce nam oddzielając. Żeby to jeszcze fajnie było, jakby to nie była akacja, nie? Ale to jest akacja. Ostatnio mam do nich pecha. Dobra. Tak też myślałem, że nic tu ciekawego w środku nie będzie. Mamy starą kasę fiskalną. O, parasole. By świnkom w lato nie było za ciepło. Nie, to jest ten. Halo. To jest jedna z ulubionych rzeczy Polaka. Parawan. Dziwne miejsce, gdyż tutaj chyba plaży w okolicach nie ma. A jak jest, to na pewno nie jakaś taka specjalnie wieczna. A co tutaj jest? Aha, Nokia. Kiedyś się tu znajdowała. No i co, będziemy stąd wychodzić. Obejdziemy dalej. Może będzie coś troszkę ciekawszego jeszcze przed nami.
A z przodu mamy jeszcze starego jelcza, chłodnie i naczepę do ciągnika siodłowego. Dobra, tutaj to już się nawet naprawdę nie ma po co przebijać. A stąd już widzę, że nie ma kompletnie nic interesującego. A może jest wyjście z innej mańki, czyli na przykład stąd. No, czasem warto bardziej obejść niż się... Aha, dobra, tu nic nie ma. Pusto. O, kuropatwa. Bidulkę przestraszyłem. Nie chciałem. Nie będę tam wchodził, bo może są jeszcze jakieś koleżanki, co je będę straszył. Niech sobie żyją w spokoju. Niedziela jest. Z kościoła może wróciły. Dobra. Słuchajcie. Tak naprawdę w tym czasie obeszliśmy cały ten obiekt. No i jak widzicie, nie jest to jakiś za specjalnie duży budynek, kompleks, można by rzec. No i z tego miejsca będziemy się żegnać i kończymy eksplorację. Olcia, papa. No to cześć.